Nieważne jak dobry jest biustonosz sportowy, jeśli nie będzie właściwie dopasowany pod względem rozmiaru, to nie zapewni wymaganego poziomu podtrzymania dla biustu podczas ćwiczeń. Dobierając więc biustonosz sportowy, musimy zwrócić uwagę na cztery podstawowe aspekty. Pas biustonosza, miseczki, fiszbiny, ramionczka. Zacznijmy więc od podtrzymania, które daje nam pas biustonosza. Jest on najważniejszym elementem dopasowania, gdyż właściwie dobrany zapewnia piersiom aż 80% podtrzymania i stabilności. Musi być on odpowiednio dopasowany, nie może unosić się ku górze, ani być za ciasny. Jego tył powinien wypoziomowany być na linii podstawy fiszbin znajdujących się z przodu. Następnym elementem, na który skupimy się, są miseczki. Sprawdźmy, czy biust całkowicie mieści się w miseczkach bez kreowania efektu wybrzuszeń ponad górną krawędzią miseczki lub pod pachą. Jeśli natomiast miseczki załamują się, jest to sygnał, że biustonosz jest za duży. Fiszbina powinna całkowicie okalać piersi, nie powinna zachodzić na nie, wbijać się w nie, ani pod pachą, ani w centralnej części biustonosza. Ostatnim elementem, na który zwracamy uwagę, są ramionczka. Muszą być właściwie wyregulowane, aby zaoferować wymagany stopień podtrzymania bez wbijania się w ramiona. Testem na sprawdzenie właściwego poziomu wyregulowania ramionczek jest uniesienie ramionczka, które powinno dać się podnieść maksymalnie na wysokość 2 cm. Dobrym sposobem na sprawdzenie, czy wybrany przez nas biustonosz sportowy jest właściwie dopasowany rozmiarowo, jest wykonanie kilku podskoków w celu upewnienia się, że czujemy się bezpiecznie i wygodnie w wybranym przez nas rozmiarze. Zróbmy również kilka skłonów i sprawdźmy, czy biustonosz pozostaje na miejscu.